Siemano, ziomeczki, dzisiaj pokażę wam Wasteland Survival. Dzisiaj nagram, ale pokażę wam, jak zdobyć różne rudy i materiały. A więc zaczynamy. Tutaj nie interesuje. Tutaj. Jak wiadomo, kleje, śrubki, tranzystory, kable i scrap metals możemy dostać ze wszelkiego rodzaju skrzyń oraz podczas recyklingu. Patrzcie, akurat steel bara trafiłem. Podczas recyklingu. Tutaj mamy typowo bronie ręczne, kurteczki, bronie palne. Tutaj na przykład truck saw blade'y. O, wezmę tutaj na przykład, dla przykładu wezmę te rzeczy. Zobaczcie, tutaj mam szansę na steel bary, tutaj na aluminium, a tu na, wiadomo, plastik, tranzystory i małą szansę na electronic circuit. Teraz tak, klikając tutaj, wam pokazuję, co możecie mieć. Ubrania do walki wręcz, oder, do oder na przykład te puszki po jedzeniu, butelki i piwo. Piwo na przykład jest, zobaczcie, dużo poziomu ładuje. I tak, mechaniczne, czyli na przykład ten saw blade, truck saw blade i koła i takie tam. Electronic, czyli ta bateryjka. W sensie, Boże, co ja gadam? USB. I pendrive. Zepsute telefony. Aparaty. Tutaj firearms, czyli bronie strzelne. Opłaca się je bardzo przerabiać, ponieważ, jak wiadomo, możecie dostawać dużo różnych przydatnych rzeczy. I dalej. Rubber partsy oczywiście też dostajemy ze skrzyni. Plastik. Plastik za to z butelek po wodzie do recyklingu. Gwoździe robimy tutaj w workbenchu z iron plate'ów.
Idziemy dalej. No tego to mam coś za dużo. Już wezmę trochę. Teraz tak. No wiadomo, tutaj te rzeczy znajdujemy. Taśmy też. I teraz tak. Alkohol robicie tutaj z 5 boróweczek. Bandaże także wytwarzacie z 5 tkanin. A First Aid Kit wytwarzacie z alkoholu i bandażu. To możecie znaleźć. To dostałem z questa. To pieczecie przy ognisku. To też w ognisku. Butelki napełnione wodą. I jakby to powiedzieć. Raincatcher jest coś takiego. I tam właśnie zbiera wam wodę. Ubrania, jak wiadomo, możemy znaleźć, zrobić questa i wyprodukować. No, czyli zobaczcie, tutaj o, na przykład plecaki tak samo. Tutaj turret partsy możecie w bunkrze. W bunkrze jest, wiadomo, taki, są takie te turety takie, wiecie, co was atakują. I właśnie tam, jak je zniszczycie, mogą wam wylecieć te turret parts. Żaróweczki tak samo, klucze też znaleźć. Springi też. Bateryjki akurat są bardzo fajne, ponieważ można je wziąć do recyklingu. I zobaczcie, myk. Macie copper bary. A copper bary są bardzo rzadkie i przydają się do produkcji, jak wiadomo, stali. Stal produkujemy w Refined Melting Furnace i musicie mieć iron bary, aluminium bary, copper bara, węgiel i dostajecie steel bara. Takiego. Lecz oczywiście bardziej się opłaca recykling. Drewno znajdujecie w lasach. To drewno, to i to przerabiacie, jak wiadomo, tutaj.
Tutaj nawet sobie wezmę. A kamień ten przerabiamy tutaj. Stone bricki. To, żeby po prostu zwykły kamień znaleźć, to musicie iść, wiadomo, do tych takich z kamieniem. No a tutaj macie trawę, no wiadomo, jak trawę zdobyć. I tutaj macie Melting Furnace. Nie opłaca się copper ore, bo naprawdę jest bardzo trudno to znaleźć. Tutaj aluminium ringi możecie znaleźć w bunkrze, a to kopiecie tam, gdzie kamień. O, zrobię sobie tak. I teraz, żeby zdobyć to, to wiadomo, przetopić. To robicie z iron barów. Tam, co wam pokazywałem na początku. To znalazłem. Aluminium bary robicie z aluminium, z rolek aluminium. To robicie aluminium plate'y. Tam, gdzie wiadomo, iron plate'y. Steel plate'y też tam. A żeby zrobić jednego aluminium plate'a, potrzebujecie dwóch aluminium barów. Teraz tak. A jeszcze tutaj. To wiadomo, macie w bunkrze. To i to jest do bunkru. To jest teraz taki event. Znajdujecie w zombiakach. Karty też w zombiaczkach. To są te tokeny, tak samo jak kapsle. A to znajdujecie w policji. To butle z paliwem. Także znajdujecie w bunkrze alfa. I teraz tak, leather, czyli skóra. No, zabijacie, wiadomo, sarny, tam jelenie, łosie, sowy, jenoty. Nie no, zabijacie te jelenie. Lub też wilki. Ta skóra jest z lisa. Liny dostajecie z zombiaków, tak samo jak to. A to tutaj robicie jakby z tego, a to możecie robić tak, że Jezus. Sekundkę, masz, chłopcze, zjedz sobie.
To zabijacie lisy, to z dwóch sztuk trawy, tak samo jak to, a to z dwóch sztuk tej tkaniny. Zegarek i gold bary są useless. Możecie dać je sprzedawcy. Węgiel przerabiacie. Zaraz wam pokażę. O, tutaj robicie, wiadomo, skórę i linę. Tutaj wodę. To jest prysznic. Tutaj macie takie coś, z którego robicie jerky z mięska i tutaj macie. Możecie tutaj robić bardzo duże rzeczy. Od steków, herbatki, aż do węgla. I bardziej się opłaca deski na węgiel, ponieważ jedna deska daje dwa węgla, a jeden pine log daje tylko jeden drewna. Jeszcze możecie pieczonego kurczaczka zrobić. On się piecze 40 minut, to trochę czasu jest. No i herbatkę. No, fajnie, można sobie rybki włożyć. Nic to nie daje kompletnie, ale można sobie włożyć. I teraz tak. W tym miejscu robicie, tak jak mówiłem, ten materiał. I z tego materiału możecie zrobić to. I tu jest. Zobaczcie. Steel plate, aluminium plate, gwoździe, iron plate. I to wszystko. Dobra, a więc reasumując, najbardziej opłaca się wszystkie śmieci do recyklingu brać. I tak, żeby wziąć rybę, musicie mieć taką owędkę i umiejętność, co jest też bardzo ważne, pasywną, Fisherman. I dzięki temu możecie właśnie łapać te rybki. No i tutaj macie umiejętności, dostajecie, jak wiadomo. O, bandaże leczą bardziej, a to by było fajnie. Dostajecie za level, dostajecie jedno takie ulepszenie i macie trzy różne możliwości ulepszenia. Możecie też tak zwany reroll zrobić, że sobie możecie trzy inne dostajecie. I najlepszy jest, wiadomo, Bulgar.
Hacker. Domo Fisherman. I moim zdaniem dobry jest też to Quick Hands. Nick Frake też jest dobry. Walker, Trader, Extra Packet. Extra Packet daje wam to, że patrzcie, macie dodatkowe miejsce w plecaczku. Na więcej jedzenia. Kozak, co nie? Marcheweczki są fajne. Pokażę wam, jak wygląda mycie się w tej grze. O, dokładnie tak. Czekacie chwilę. Fajnie, co nie? I słuchajcie. Pamiętajcie, recykling przede wszystkim. Co z tego, że zombie, ale planeta musi być czysta. I teraz chopper. Części do choppera są mega ważne. I tak. Silniczki. Wszystkie z tych rzeczy dostajecie na airdropie. Silniczki, no wszystkie prawie na airdropie zostałem i z bunkru alfa. I z questu. To też z questu. Quest bunkier alfa, quest bunkier alfa, quest bunkier alfa oraz farma. I wiecie. <laughs> Niby łatwo, ale nie do końca. Więc słuchajcie, na dzisiaj to już by było wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy odcinek. Możecie dać znać w komentarzu, czy Wam się on podobał. A ja już będę się z Wami żegnał. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i siemanko.